Promocja miasta Kraśnika i Turijska jako sposób wsparcia rozwoju społecznego. To hasło, pod którym realizowany jest projekt między tymi partnerskimi miastami. Tym razem uczestnicy wzięli udział w warsztatach szkoleniowych z zakresu P R. Zajęcia odbywały się od piętnastego do siedemnastego czerwca w Galerii Odnowa w Centrum Kultury i Promocji.
Uczestnicy szkoleń zapoznali się z tematyką P R u. dwadzieścia osób, po dziesięć z każdego miasta, brało udział w warsztatach i wyniosło wiedzę z zakresu komunikacji społecznej, narzędzi i technik P R-owskich, które mogą zastosować w instytucjach, w których pracują.
Так, це дуже корисна інформація і дуже відрізняється від того, що ми маємо на Україні, ну, в цьому самому питанні. І я дуже щаслива, що є така можливість повчитися тут.
Projekt pozwala na rozszerzenie współpracy między miastami partnerskimi Kraśnikiem i Turyjskiem. Pozwala poznać kulturę i obyczaje, wymienić się doświadczeniem.
Ma charakter szkoleniowo-kulturalny. Zakończyliśmy właśnie cykl szkoleniowy, który składał się z trzech takich modułów, dwóch szkoleń i warsztatów poświęconych tematyce P R-u. Pozostają nam jeszcze wizyta studyjna w ramach Dni Kraśnika i wizyta gości w, na festynie Kup Pan Cegłę we wrześniu.
Partnerstwo między Kraśnikiem a Turyjskiem rozpoczęło się od dwa tysiące drugiego roku i przynosi wiele korzyści obydwu ze stron.
Це є дуже добре для наших міст, для, для Красника та Турійська. Багато чого ми прийняли по теплопостачанню, по водопостачанню, по благоустрою нашого містечка.
Dla uczestników zatem warsztaty i wspólne spotkania są okazją do zdobycia wiedzy, dlatego też deklarują chęć przystąpienia do kolejnych zajęć.
Nauczyłem się pewnych możliwości kontaktu z mediami. A kontakt z mediami dla nas to jest budowanie wizerunku firmy, to jest możliwość reklamy firmy, to jest możliwość przekazywania informacji o firmie i dla firmy.
Goście z Ukrainy mogli również zapoznać się z instytucjami funkcjonującymi na terenie naszego miasta i poznać ich strukturę.
Na co dzień pracuję w jednostce samorządu terytorialnego. Jestem uczestnikiem warsztatów. Przy okazji mogłam poznać nowe metody, nowe techniki, które mogę wykorzystać w swojej pracy zawodowej. Wszyscy pozostali uczestnicy warsztatów mieli możliwość poznać jednostkę, w której pracuję, poznali zadania, jakimi zajmujemy się na co dzień, poznali, jak wygląda pomoc społeczna w Polsce.
Partnerstwo i współpraca jest bardzo ważna, gdyż daje szansę rozwoju i zdobycia doświadczenia.